Zacząłem zabawę na nowym serwerze. Zieloną linią będziecie mieli pokazaną trasę, którą przebyłem, a więc zrespiłem się niedaleko Solniczek. Od razu wyruszyłem w stronę Berezina w poszukiwaniu jakiegoś lepszego lootu. Zwiedziłem szkołę, namioty wojskowe, w których znalazłem M szesnaście z jednym magazynkiem, sklepy, tu pozbierałem trochę żarcia, mały plecak znalazłem i pomyślałem sobie, że może sprawdzę Sniper Hilla, bo akurat było dużo osób przy fabryce. No okej, i tak, która właśnie tutaj pokazane jest. Wyruszyłem sobie na wycieczkę. Po drodze zahaczyłem o Polną, tu znalazłem Carsite'a z medykamentami, więc wziąłem trochę tam antybiotyków, morfiny, takie tam. I wyruszyłem w stronę małego lotniska przy Krasnostawie. W Krasnostawie zahaczyłem o sklep, w którym tak nic nie było. I tu coś przykuło moją uwagę. Tu zaczęło się nagrywanie. Hmm, kurwa, proszę. Się panoszą helką. I udałem się na Sniper Hilla, żeby sprawdzić z drugiej strony, jak wygląda sytuacja. No ale nikogo ani widu, ani słychu. Więc postanowiłem podejść do wieży kontroli lotu, sprawdzić, co tam się dzieje.
<laughs> Zajebiście. Lol, to chyba jego helka. <laughs> Dobra, to wszystko, co mi się przyda. Sprawdzimy helkę. Hmm. Kurwa. Okno rozjebane, to mnie nie da rady naprawić. O, nawet nie tankuję. Też mam odpowiedź, kurwa. Czemu tu stoi?
Ale co nie zmienia faktu, że się ładnie ubrałem. Ale żarcia kurwa nie miał. O, antybioks. <laughs> Pierdolę. Po sprawdzeniu lotniska postanowiłem wyruszyć w głąb Czarnorusi w poszukiwaniu przygód. Więc przeszedłem znowu przez Krasnostaw. Następną miejscowością, którą chciałem zahaczyć, była miejscowość Górka, o którą zahaczyłem. Tam w sumie nic ciekawego nie znalazłem. Jak już byłem przy Górce, no to mówię, czemu by nie, zahaczę o Stary Sobór. I tu doszedłem do Starego Soboru. I koło Starego Soboru się wylogowałem i zacząłem przygodę następnego dnia. Następnego dnia popatrzyłem, było mało osób, więc mówiłem, przelecę szybko na wariata po namiotach. Sprawdziłem namioty, w sumie nic ciekawego to nie było, oprócz plecaka osiemnastki. Polatałem po soborze, znalazłem gili, nie gili i myślałem nad tym, czy wyruszyć w stronę lotniska, czy w stronę Zielonogórska. No, wyruszyłem w stronę Zielonogórska, mówiłem, że żarcie się zawsze przyda i może coś znajdę ciekawego. I więc wyruszyłem. W międzyczasie jeszcze znalazłem Krasajta z kolejnymi dwa razy gili i raz camo clothing. Przechodząc przez Rogowo, zauważyłem przez lornetkę w miejscowości obok Rogowa, która jest, że się pamięta tam zombie. No ale mówię, no dobra, może ktoś tam chodzi, ale nie będziemy mu chodzić w drogę. Więc wyruszyłem dalej w stronę Sosnówki, gdy nagle coś zauważyłem. Kurwa, typek biegnie z siekierą, koło Rogowa jestem. <laughs> Pozdro, ciekawe, ciekawe. Kurwa, gdzie on pobiegł? A, tam jest. Kurwa. Combat log.
Po tym niefajnym incydencie postanowiłem wyruszyć dalej. Zahaczyłem o Zieloną Górę, potem wpadłem do Zielonogórska. Tu akurat było czysto, więc przeleciałem na wariata po sklepie i wyruszyłem w stronę wschodu, a że znam parę ciekawych miejsc, gdzie można zrobić bazy, przekonacie się, co fajnego znalazł SkoFfi. Uuu, la la la. Lol. Aha, pozdro.
Aha. No i tak to wygląda właśnie. Dojechałem do bazy i jest git, kurwa. Namiot rozstawiony, zaraz poprzerzucam wszystko. Nie wiem, co z czarnym suwem zrobić, czy go rozjebać.
Masz czym mnie zabić, czy nie bardzo?
D M R K. Dwa noktowizory <laughs> zajebałem.
No właśnie
Dwa G P S-y. No w sumie mam trzy noktowizory i trzy G P S-y. No to widzę, że to musiało być kurwa ten kopiowane. Jeszcze w ogóle, aha, koleś właśnie, tylko co zabiłem kolesia, podchodzę do jego ciała, nie?
No chyba.
I tam pisze unknown, nie? Że wiesz, że nieznany, nie? Jakby się albo coś kopiowało, albo coś.